Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie po raz kolejny blisterki. Wczoraj były z Euro dwa tysiące dwadzieścia Kick Off, a dzisiaj mamy FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia jeden. Są to niemieckie blisterki, jak tutaj możecie zobaczyć. Jest cena w euro, pięć euro bez jednego centa. W środku trzydzieści kart i jedna karta limitowana. Więc sobie otworzymy, zobaczymy, kto jest na limitce i zrobimy pojedynek limitek. Mamy tutaj Sergi Roberto, Barcelona, pięć saszetek. No i tutaj powinno być tak samo, pięć saszetek plus limitka, więc w sumie dziesięć saszetek i dwie limitki. Też będzie obrońca Victor Lindelöf, czyli Barcelona kontra Manchester United. Szukamy tych dwóch klubów. Wszystko liczymy za jeden punkcik. No i zaczynamy. Corinthians, Lazio, Atletico, Atletico, Inter i Bayern. A więc w pierwszej saszetce nie wpadło nam nic, ale za to były trzy karty specjalne, więc to jest dobry wynik. Trzy bazówki, trzy specjalne. W drugiej mamy Lazio, Liverpool, Goldzik trzysta dziewięćdziesiąt trzy i ciekawe, czy będzie tutaj rarka. Nie. Juventus, Gianluigi Buffon, fans favorite. Tutaj również Juventus i Borussia Dortmund. Czyli tutaj mieliśmy dwie specjalne w tej saszetce. Borussia, Atletico, Schalke, jest Barcelona i popatrzcie, Sergi Roberto, czyli zawodnik, który jest na limitce tutaj. Pierwszy punkcik, Real i Ajax. Ale jest odpowiedź Manchesteru United, Harry Maguire na karcie bazowej jeden jeden. Następnie mamy Juventus, Klub America i kto tutaj się chowa? Barcelona, Jordi Alba na karcie Elite i znowu Barcelona prowadzi dwa jeden. Lazio i Marsylia. Piąta saszetka, więc jesteśmy w połowie. Real, Manchester City. Mamy Golda, tutaj logo Borussii, Klub America i jest karta dla Manchesteru United, Bruno Fernandes. Mamy dwa dwa.
Teraz pięć saszetek z tego blisterka, czyli tak jakby zaczynamy drugą połowę. Mamy Juventus, Marsylia, Inter i kogo tutaj mamy? Klub America, Real i Ajax. Bardzo wyrównany pojedynek. Marsylia, Atletico i jest, popatrzcie, Messi na karcie R A R. Barcelona, prowadzenie Barcelony trzy dwa. Ajax, Lazio i Bayern. No, ciekawy jestem, czy właśnie ta karta R A R Messiego tutaj przeważy. Real i jest Barcelona. Antoine Griezmann na karcie Dominator cztery dwa. Tutaj jest Lazio, Marsylia, Klub America i Manchester City. Dwie saszetki nam zostały do końca. Jest Bayern, Inter, Goldzik, Real, Atletico i Corinthians. Schalke, Juventus, Inter, Marsylia, Bayern i Juventus. A więc zwycięstwo Barcelony nad Manchesterem United cztery dwa. Fajnie, że wpadła rarka z Messim. Tak więc to wszystko dzisiaj na odcinku. Mam nadzieję, że podobał się. Jeżeli tak, to łapki w górę. Ja się z Wami żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!